mieć dystans? Tak, tylko pamiętaj, że pewne rzeczy wyciągnięte z kontekstu bardzo źle brzmią. Nie? Rzeczy wyciągnięte z kontekstu bardzo źle brzmią.
Dziękuję za 105 zł.
Dziękuję za 105 zł.
I o tym właśnie mówię, że dziękuję ci bardzo, Wenderas, bardzo doceniam.
I o tym właśnie mówię.
Dobra. Co tu się stało w ogóle?
Dziękuję za 105 zł. I o tym właśnie mówię, że dziękuję ci bardzo, Wenderas.
O kurwa, to trzeba zbierać, widzowie, 1200 zł na streama 12 godzin? Jakim ja jestem jebanym frajerem? Ja za darmo robię! Widzowie, musimy zmonetyzować content lepiej. Musimy zmonetyzować content lepiej. Od dzisiaj, jak nie będzie 1000 zł na pasku, to jutro nie ma streama. O, to jest plan! O, ale żyłę złota odkryłem.
Teraz bardzo doceniam. O tym właśnie mówię, że ja przepraszam, że ja będę bezpośrednia, ale ja kurwa wiem, że wy jesteście w stanie dać 2, 5 stówek. Ja to wiem, kurwa, bo to żeście pokazali wielokrotnie na moim i na innych streamach. Ja to wiem. W chuja mnie nie zrobicie. <laughs> Za przeproszeniem. W chuja mnie nie zrobicie. I chodzi mi o to, że po pierwsze wiem, że wam się kurwa nie chce, że czasami trzeba wami wtrząknąć, żeby do was dotarło, czy was zbajtować, żeby do was dotarło.
Jezus Maria! Widzisz cygan jak ładnie? Mam.
I pomyślcie, czy nie...
Dobra, wyślę staremu na czacie.
Pomyślcie, co ja wam teraz mówię, jak wiele dla nas streamerów by znaczyło mieć regularnie dochód, dzięki czemu masz tą pewność,
Dziękuję, dziękuję. Ona tutaj nie żartowała. Nie wydaje mi się, że to jest forma żartu. Patrząc na jej ekspresję, ton wypowiedzi i to, w jaki sposób się wypowiada, to nie był żart.
że możesz kontynuować to, co robisz. Czytaj, skoro masz kurwa możliwość dania tych 5 dych, to daj co miesiąc te 5 dych. Bo jakby tak każdy co miesiąc dał jakieś wsparcie, żeby w każdym miesiącu ten streamer
Okej. Rozumiem reakcję ludzi tutaj w tym momencie, bo to nie brzmi jako żart, to brzmi jako taki typowy statement.
No nie, w ogóle. Zbyt, zbyt poważnie to powiedziała.
Znaczy, no bo ona to miała na myśli, dlatego to powiedziała.
Możliwe.
No, to nie brzmi jako żart, to nie brzmi jako bait, to nie brzmi jak, wiecie, jak takie śmieszki, heheszki, pośmiejmy się, tylko to jest taki typowy statement, słuchajcie, jak chcecie, żebym streamowała, to dajcie po 5 dychów miesięcznie, nie? Stąd być może ludzie, znaczy, no też wydaje mi się, że tutaj mogły być dwie wersje. Może chciała po prostu przedstawić punkt widzenia streamera i tego, jak wygląda życie streamera, czyli zakładasz sobie firmę, masz tam te wszystkie współprace i tak dalej, musisz opłacić ZUS, musisz opłacić skarbówkę, no i też musisz się mieć z czego utrzymać, musisz mieć na opłaty, tak, czy to na ZUS, na skarbówkę, czy na swoje tutaj rzeczy, prąd, mieszkanie i tak dalej, nie? I być może chodziło jej o to, żeby przedstawić po prostu z pozycji streamera tutaj jej sytuację, tylko jak przedstawiasz to w ten sposób...
Tylko że ona to opowiadała.
Dziękuję.
Ale ona to opowiadała, tylko masz głupie wycinki zrobione z tego, nie?
Ale to nieważne. To nieważne, to nieważne. Nawet jak ci o to chodzi, to styl wypowiedzi i to, jak dobrała słowa, Jest bardzo, ale to bardzo, może nawet zbyt bezpośredni, bo to już brzmi tak, jakby tutaj jest bardzo żądaniowy ton w pewnym momencie. To daj te 50 zł, daj te 100 zł raz na miesiąc, no daj, no ja streamuję, daj, bo ja muszę, wiesz, to zrobić, to i tamto, no daj.
No ta.
I wydaje mi się, że w wielu oczach ludzi brzmi to bardzo arogancko, brzmi to zbyt bezpośrednio i ludzie w ten sposób to odebrali i strasznie się na to oburzyli, no bo jak ktoś może wymagać od jakiegoś ziomeczka w internecie, żebyś dawał 100 zł, 50 zł, wiesz, no. To, że ci da, tak jak ona tutaj mówiła na tym klipie, nie? Jedna osoba, albo dwie osoby, albo trzy osoby, dwie, trzy stówy, pięć stów, nie możesz wymagać od każdego, że każdy widz ci przyjdzie i ci będzie dawał stówę albo dwie stówy miesięcznie, bo nie znasz ich sytuacji, nie wiesz, kto ile ma lat, nie wiesz, kto potrzebuje pieniędzy, nie wiesz, czy ktoś chce ci w ogóle dawać pieniądze, bo ci nawet nie ogląda regularnie, nie nawiązał z tobą żadnej więzi, nie czuje się zobligowany do tego, żeby ci dawać jakiekolwiek pieniądze. No sytuacji jest milion. No i to wydaje mi się, że tutaj ten zasób słów, który tutaj miała, no to czy też wyrażenie tego wszystkiego było bardzo złe.
Po pierwsze, wiem, że wam się kurwa nie chce, że czasami trzeba wami wtrząknąć, żeby do was dotarło, czy was zbajtować, żeby do was dotarło i pomyślcie, czy nie...
Co lecimy?
Pomyślcie, co ja wam teraz mówię, jak wiele dla nas streamerów by znaczyło mieć regularnie
I to jest problem. <clears throat> Wydaje mi się, że tutaj zaczyna się ten taki najbardziej polaryzujący element tego klipa, znaczy, no, moment tego klipa.
dochód, dzięki czemu masz tą pewność, że możesz kontynuować to, co robisz.
Mhm.
Czytaj, skoro masz kurwa możliwość dania tych 5 dych, to daj co miesiąc te 5 dych. Bo jakby tak każdy co miesiąc dał jakieś wsparcie, żeby w każdym miesiącu ten streamer no.
Co o tym sądzicie, widzowie? Tak całkiem serio, co o tym sądzicie?
Jakby powiedziała, że to jest tylko jej słowami, a ona się wypowiadała się jako wszyscy streamerzy, no to jest, no to dlatego wybuchała.
Znaczy się ta mnie chuj boli, czy ona się wypowiada jako wszyscy streamerzy. Ja mówię, widzowie, dawajcie dychę, kurwa, bo na Lamborghini zbieram. Zbieramy zrzutkę na Lambo. Proszę bardzo, donaty za 10 zł, zapraszam gorąco do wspólnej zabawy. <laughs> 87. Kurde, ale tam jest 1200 zł na streamek 12H, a ja pieprzony debil za darmo to robię. No nie, no nie, no nie, no ja jestem taki kurwa głupi, no.
No taki cel ma, bo na ślub zbiera. <laughs>
A ja zbieram na, kurde, waciki, które kosztują od tego, od Louis Vuitton i kosztują więcej. No i co? Moje waciki są ważniejsze. Więc tutaj, no pewnie dlatego ludzie się wkurwili, no i też nadmuchali ten balonik bardziej niż trzeba, bo ja z pozycji streamera jestem w stanie jeszcze zrozumieć, o co jej chodzi, tak, w tym przekazie, ale to, w jaki sposób był zrobiony przez nią ta wypowiedź, tak, to nie najlepiej to wyszło.